Siemanko, z tej strony Sobi. Dzisiaj będziemy ogrywać sobie specjalną mapkę Demon Brain, dlatego że zbliża się Halloween i wpadliśmy na pomysł razem z Maćkiem,
Cześć, witajcie.
że nagramy coś, żeby było, no tak, odświętnie do tego po prostu dnia jak Halloween.
Specjalny eventowy odcinek, no co?
Tak, dokładnie. No i wyszło na to, że to jest Demon Brain. Bardzo świetna mapka, z tego co czytałem. Graliśmy wcześniej w Poisona, tego samego twórcy.
Tak.
Jak on miał? Potato To Man, tak.
Man.
On naprawdę bardzo świetne mapki horrorowe.
Potato Tato Man.
Mam nadzieję, że to wszystko będzie w ogóle jakkolwiek działało, bo gramy na multiplayer i nie wiem, o kurde, mam autojumpa.
To jest Pato Tato Man.
Muszę go wyłączyć. Co?
Pato Tato Man.
Pato tato. Pato tato?
Pato Tato Man.
<laughs> Patologiczny tata. Dobra.
Patologiczny tata człowiek.
Mamy tutaj ludzi, którzy chyba przeszli tą mapę albo w jakimkolwiek stopniu zaangażowali się w nią. Tak. No i tutaj mamy sobie Dana TDM-a i różnych tam twórców. O, nawet jest dealerek! Chłop to jest z Polski naszej.
No?
Co jest? Dobra. No nieważne. Zobaczmy, co tutaj musimy szybko przeczytać. Co tutaj jest?
To czytaj.
Rules. Rules. Render chunks 8, graphics fancy, not for multiplayer.
No i chuj.
No dobra, zrobimy i tak to na multiplayer. Recommended Game Mode 2. No, to dobrze mówiłem wtedy. Clouds off. Dobra, no to zróbmy tak, jak twórca mapy chce. Poczekaj, video settings, clouds off i render na 8 chunków.
Co on chciał mieć za render distance? 8. No Boże, to będzie sraka.
Tak. Graphics fancy jest dobrze. I to wszystko?
Brightness jakieś też było, czy?
Nie, brightness nie chcieli tutaj. Także ja gram na fullu, bo żeby to na YouTubie jakoś tam widziało, nie?
8 chunków bez chmur.
Dobra, mamy tutaj jeszcze jakieś ważne.
No dobra.
This is map, there are two endings. You can complete recording one video, two endings. Unlock for special. O, ciekawe, to ciekawe. No i jeszcze nam została książka o nazwie Hey, it's me Potato Man. I wanna to you support the map, horror map, but I worked for horror maps.
Pato Tato Man.
Nie, nie, nie. Nie chce mi się tego czytać.
Dobra, mam to w dupie, zaczynamy, no nie?
Zaczynajmy.
Dobra, klikam.
Klikaj.
O kurde.
New word from the nation's top scientists on the zombie virus that appeared
Holy.
Widzę twój ryj.
2 weeks.
Co za pokój jakiś.
Wow.
Wszystko dobrze?
Damn.
Możemy się ruszyć w końcu?
Jakiś zombie virus? Tutaj coś było mówione?
Jest.
Aj.
Nie wiem. Demon Brain. Demon Brain Rot.
Ciekawe. Wow.
Czuję, że to będzie mocne.
No, mam nadzieję. Warning, map contains brutal jump scares.
O! <laughs> To jest to, co lubię.
O kurde. O kurde.
Daj jeden na dzień dobry.
To?
Boże, Maciek! Special thanks to Mr. Evil. Maciek, złap mnie za rękę, ja się boję.
Złapałem się za rękę, przecież.
<laughs> Boże, ja ciebie nie słyszę, to jest takie głośne.
Już lepiej? Tak? Ja cię normalnie słyszę.
Tak.
O!
Ups.
Co się dzieje? Coś jest grane?
Jumpscare.
O kurde.
O. Gdzie my jesteśmy?
Jezu. Ale jestem powolny.
Staliśmy. Wow.
Co jest?
Otworzyło się przed nami przejście. Chodźmy, Maciek.
Ty, ale te klocki, ty widzisz to?
Ja widzę.
One nie są klockami. One są pół klockami. W ogóle tam jest krzesło i najbardziej mnie to się podoba.
To są ściany. Basement. Puk, puk.
No, piwnica, wchodzimy.
Dzień dobry. Wow.
Halo?
Wow. Kto normalny.
Ej, nie mogę spaść ze schodów.
Jezus, ja się wystraszyłem tego. Kto normalny ma taką piwnicę?
Nie wiem.
To wygląda jak <laughs> Seba.
Seba. Pan Bastek.
To wygląda jak klatka schodowa na jakimś blokowisku. Dobra, tu jest.
No, to jest normalny blok, o co ci chodzi?
No i se idziesz normalnie po schodach do piwnicy. Dobra, tam na razie jeszcze nie schodzę. Co to jest? Warning. Puk, puk.
Wchodzimy.
Dzień dobry. Dobra, nie można tu wejść.
Ale pojedziemy dalej na dół.
Tu jest ciemno.
Jezu, te dźwięki spadania.
Półpiętro skrzynia?
Uuu, co tam jest?
Uuu. Paper.
U.
Ups. Co to mówi? Maciek.
Co tam? Daj tu.
Spójrz, proszę.
Z czacha?
Spójrz na kartkę. To chyba nasz sąsiad Janek.
To jest jakaś czacha chyba? Z Jarek!
<laughs> Jarek!
O kurwa! Z Jarek!
Kurwa, to był Jarek!
Ja pierdolę.
Ups, dobra.
Dobra. Uuu.
U.
Zamknij drzwi, bo będzie przeciąg.
<laughs> Przepraszam.
Co ty w jaskini mieszkasz?
Dobra, mamy w końcu piwnicę.
Idziemy do piwnicy.
O, otwieramy. Dzień dobry.
Dobra, proszę.
Kwiatek. Ej.
My tu byliśmy.
Musimy zejść do piwnicy, tak?
Dosłownie to miejsce.
Warning? Puk, puk. Można teraz otworzyć?
Widzisz?
Nadal nie.
To jest dosłownie to samo miejsce.
Okej. Okay. Za oknem widać? Nie.
Jesteśmy w lupie, a nie ma skrzyni, czyli jest okej.
Czy tam coś się zmieniło?
Dobra, jesteś?
Czy można tutaj teraz coś zrobić?
Chyba nie.
A jesteśmy strasznie wolni.
No zobacz.
Wolni, wolni.
No.
Dobra, otwieramy drzwi. Pyk. Czy tam jest basement, czy coś innego?
Basement.
Maciek, patrz plecy. Zawsze plecy. Bo może coś ci zerżnąć dupę. Maciek, musimy zejść do piwnicy.
Tu już nie ma kwiatka, jesteś, jest dobrze, jest dobrze.
O, to Maciek, tu jest. O!
Chyba nie powinniśmy tu iść, dlatego tu wejdę.
Ej, ej, ja się wystraszyłem.
Ty, skrzynia!
Ja się wystraszyłem. Oh shit.
O kurwa!
Ej, Maciek.
Co tam?
Tutaj chyba Jarek jest.
Nie wiem, czy on się czuje dobrze, ale... Dobra, zobaczmy.
Ej, Jarek!
Coś masz.
Jarek.
Ups.
O kurwa.
O, o.
Ty Jarek. Jarek chyba znowu wrócił do chlania.
Jarka chyba pojebało.
Ja pierdolę. Wrócił do... O kurde.
<laughs> Ups. Tej skrzynki nie można otworzyć. Ty ogólnie masz jakąś czapkę na głowie.
Serio?
Tak, masz jakiś monitor.
Faktycznie. Mam.
Ja tego nie mam. I to chyba powinieneś mieć ogółem.
Zresztą?
Tak mi się wydaje, no skoro ci gra to dała.
Właśnie to daje taki efekt. Czekaj. Dam ci.
Daj mi zobaczyć, bo to jest mapa single player, a my gramy multiplayer, troszeczkę nie pomyśli. O, daje kinowy ten. Taki look.
Sobie to załóż, bo ty i tak nagrywasz.
Dobrze, no to mam tutaj ten kinowy look.
Dobra. Idziemy znowu do piwnicy.
Tylko nie wiem, czy to powinienem mieć teraz akurat na głowie. Dobra, basement.
Dobra, jak myślisz, wejdziemy tam i znowu Jarek będzie wracał do swojego nałogu?
O, teraz jest kwiatek.
Oj. Teraz jest pomarańczowy. Czy wtedy był biały, czy ja jestem po prostu głupi?
Tak, był chyba biały. Ups. O!
O! Jak ktoś trzasnął drzwiami, Boże.
Jarek?
Nie wiem, to nasz sąsiad to nie wiem. Przychodzi samego siebie.
A on chyba nie brał leków. O, o.
Oj, oj, oj.
O, o.
Uśmiechnięta buźka.
Czy coś tutaj jest?
Chyba.
Jezus! Tam się drzwi otworzyły.
Tutaj.
Ej, to jest mocne. Ja mam gęsią skórkę.
O kurde. Nie powinniśmy tu wchodzić.
Say... Co?
Dawaj do twojego.
Co tutaj jest napisane? Say...
Szatan mówi patrz.
Say look. Książka.
Co to było?
Ta była postać. O kurde, dobra. Co ja mam tutaj?
Jezu, nie wziąłem leków na łeb, już coś mi się dzieje.
Maciek.
Co tam? Co tam pisze?
Mamy schizofrenię. Dobra. Tu jest lista rzeczy.
Wiesz, że mnie tu nie ma. Co?
Co? <laughs> Poniedziałek, dwa oczy, jedno ramię, sześć zębów. Wtorek, dwie głowy, dwa ramiona, jedna noga. Środa, trzy dusze i 15 dzieci.
Ale chujowa lista, kurwa, do sklepu.
Zakupy w Biedronce.
Average.
<laughs> Average zakupy w
O!
O, o! Halo?
Ale mi serce bije.
No mi też. Halo?
Nie podoba mi się to i to bardzo.
Nie podoba mi się to też fest. O, o.
Kręci mi się w głowie.
Dobra, chyba nasza psycha tego nie potrafi przeżyć.
Idę w kąt.
Maciek!
Co? Ja się nie boję.
Będziemy mieli jumpscare'a chyba.
Nie.
Sprawdzę, czy ja to nagrywam. Na pewności.
Szatan mówi, patrz. Może musimy stąd wyjść?
No, chyba nie.
Nie.
Ups!
O, a jednak! Tu, tu, tu.
No dobra, wypuściło nas.
Ty jaki glowstone.
Glowstone, fajny.
Tu, tu, tu. O kurde!
Co tutaj jest? Piekło.
Idziemy do piekła. Ciekawe, co tam jest.
To nisko mamy tą piwnicę. O, nie ma kwiatka.
No. No.
Co to są za dźwięki?
Warning.
Uwaga.
Halo! Ja chcę wejść!
Otwieraj!
Nie mogę.
Jarek, otwieraj!
Jarek dziadu.
O kurde. Dobra, ej. Tu już jest czysto. W piekle mają czysto.
No.
Ale zobacz, tutaj nie ma... Tutaj nie ma już...
Te drzwi się otwierają.
<gasps> Tu jest skrzynia.
Desek. You have found...
You have found Easter egg! <gasps> Secret Master Egg. What?
Co to znalazłeś?
Dostałem jakiś klucz.
To się nam przyda później. Na pewno. Dobra, lecimy dalej.
Dobrze. Idźmy dalej. <gasps> O!
O cholera!
Ja akurat pominąłem tego jumpscare'a. Widziałem tylko go w ostatnim momencie, jak coś leciało. Weź opisz mi, co to było.
Jarek.
Jarek?
No, tylko że wyższy.
Wow.
Tu, tu, tu.
Maciek.
Jest tu ciemno.
Trochę nam ściany uciekły, wiesz?
No.
Warning. Puk, puk. Dobra, się jednak nie udało. Co ja mam zrobić z tym kluczem?
O!
Wow, wow!
Jezu!
Dobra, Jarek brał chyba hormon wzrostu. <laughs>
No, Hopsy urósł. Jezus Maria.
Wow. Czy tutaj możemy wejść do kapliczki? Nie. Czekaj, czy... Bo teraz mnie oświeciło. Czemu my w naszym blokowisku mamy jakąś demoniczną, satanistyczną kapliczkę w okolicy piwnic?
Nie wiem, Jarek, kurwa, prosił, to dostał. Czemu wchodzimy w gównie jakimś?
Nie wiem. O!
O, o!
O, o!
Jest już problem!
Czary mary zrób. Czary mary. Pomódlmy się do drzeba. O, do drzeba. Drzebie, oj drzebie. Sprowadź mi Macieja do mnie, dziękuję.
Ja tu cały czas byłem.
Dobra, dobra, dobra. Co to jest? O!
O Jezu.
O, o!
Tam to się wytnie. Co za łóżeczko?
Tu jest łóżeczko. Do dziecka.
Ale ja nie mam... Znaczy mam dużo dzieci, ale...
<laughs> Co to jest? Oryginał jakiś.
Bye. No, możesz przeczytać.
Jakaś historia. Gdzie są dzieci? Za ścianą?
Gdzie są te dzieci?
Gdzie? Za drzwiami? Za szatanem? Za tobą!
Okej.
To tobą nic jest skrzynia, tylko nie wiem, o co chodzi. Dobra, lecimy dalej.
Okej.
Dobra, wchodzimy.
<laughs> Czemu ty sobie nucisz? To jest poważna sprawa. Okej, to jest skrzynia jakaś.
Tam jest kostka Rubika.
Ona nie chce się otworzyć. Gdzie?
Tam. Lecimy, lecimy, ja chcę.
Kostka Rubika?
Ja chcę to zjeść.
Ups! Ej, Maciek! Obróć się.
O kurde. To jest Jarek, czy to jest Creeper?
Siema.
Dollars was
Okej.
Rozumiesz coś z tego?
Nie, zrozumiałem tylko $10 i jedziemy dalej.
Dobra.
Very serious.
To nas nie stać.
O, serious? You serious? Ci powiedział. Holy.
Kostka Rubika i piłka. To jest moja piłka, którą zgubiłem 10 lat temu.
To chyba. Okej, czemu tutaj jest jakiś krzyżyk jako grób?
Oj.
Tu jest świąteczne coś.
Nie wiem. Nie przejmujmy się tym.
Prezenty?
O!
Co tutaj jest?
Choinka!
O, o!
Ej, tu jest pełno napisów.
Dobra, przerwij. Doktor, I think I have a problem. Doktor, I think I have a problem. To są wszystkie tabliczki. Z tym nawet napisane.
Doctor, I think that I have a problem.
Tak. Mr. Stark, I don't feel so well.
No i co? No i co z tego?
Okej, i co mamy teraz robić? No jesteśmy w ślepym zaułku?
Nie wiem. Nie wiem, szukajmy czegoś. Mamy problem.
No, troszeczkę. Chyba że. A. Coś mamy tu zrobić? Jakieś prezenty? Coś? Halo?
Nie.
Może się musimy cofnąć, bo drzwi się otworzyły, Maciej.
No musimy tam coś się cofnąć. To... O Wow!
O! Dobra, się wystraszyłem. Ej, czemu ja się tak boję wszystkiego? To było dobre. To było dobre.
Dobra.
Chodzę pierwszy.
Idziesz pierwszy.
Okej.
Wow.
O! O, cholipka.
Co jest? Gdzie my jesteśmy?
Gdzie my jesteśmy? Co to jest? Oh my god! Fajne to było. Jakieś oczy, uśmiech.
O Boże.
Jarek?
Jezus Maria, nic nie kupuję już od Jarka.
Holy.
O Boże, ale to jest ciemno.
No.
Jezu.
Drzwi?
O Jezu.
O, o.
Dobra jest.
No dobra.
Ujuj.
Mamy tu jakieś kostki.
Można wejść do góry?
Czemu tutaj? Chodź tutaj do mnie.
Ja idę do góry.
Chodź, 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 chodź. Tutaj zwiedźmy dół!
Ja stąd wychodzę.
Zobacz, tutaj jest jakieś malowidło.
Co to jest za czarny obraz?
To chyba Jarek. O!
To nie ja.
Zmazałeś. <laughs> Chodźmy dalej. Ups, zamknęło się.
Au!
Okej.
Nie byliśmy u góry, tam coś mogło być.
No sorry. Wow.
Jezu.
Małego laga miałem.
Skrzynka. Zegar.
Zegar? O co chodzi?
Klasa?
Chodzimy.
Wejdźmy tu.
Co to jest za jakiś pokój?
Pokój.
Coś tu jest?
Ktoś tu biega. Słyszałeś? Te kroki?
Nie przejmujmy się tym, to pewnie nasza wyobraźnia.
Dobra, ten zegar
Mam nadzieję, że to nasza wyobraźnia.
nie robi bim bam bom w odpowiedni sposób.
Ty. Mamy problem.
O!
Nie mamy problemu.
<laughs> Dobra. Stary, ja mam gęsią skórkę. Dzień do...
Boże.
O, o.
Co to jest?
O, o. Mamy jakiś error. Chodźmy dalej.
No dobra, lecimy dalej.
O, o.
O, faktycznie.
No, po co komu drzwi?
Nie potrzebujemy drzwi.
Halo, dzień dobry.
O Jezu.
My przyszliśmy dowiedzieć się, co się znajduje w piwnicy.
Coś tu jest?
Tutaj mieliśmy w ogóle być? Coś...
Nie mam pojęcia. Może wracamy?
Czemu tu tak się troszeczkę zesrało?
O, jednak nie tam było.
O! Dobra, jednak się załadowało.
Jezus Maria.
Mieliśmy chyba przejść przez tamte drzwi, wiesz?
Dobra. Ja...
Error.
Co jest?
Cały czas jakieś errory. Holy.
Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy pod ziemią, czy jesteśmy w białym pokoju? Co jest?
Co jest grane?
Wow!
Jesteśmy w jakimś laboratorium? O kij grzyba chodzi?
Nie wiem.
Chłop nam pranie mózgu robił?
Co, może pójdźmy dalej? Nie wiem, ale trzeba się stąd wydostać.
O, o. Dobra. Wow.
Co jest grane? Co to jest?
Co to jest za... Rod Brains 2861. Subject. O, tutaj eksperymentował. Co za <laughs> chory pojeb.
Chłop kradnie brainroty. Co jest?
Dobra.
Kurwa. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Jednak nie można otworzyć.
Sprawdzamy od pierwszego? Czy nie można otwierać tych drzwi?
Ja.
Nie można.
Nie można raczej.
Myślisz, że... A co to jest za ciecz? Jakiś kurde, nie wiem.
Nie wiem, nie dotykaj tego. Ja bym tego nie dotykał.
To może mózg jakiś jest.
Coś tam jest w ogóle w środku?
Chyba nie. Coś tutaj jest? Halo? Nie. Tutaj są drzwi, Maciej. Tam jeszcze nie idziemy. Co tutaj?
Hello, no one is available to take your call.
Okej.
Please leave a message after the tone.
Element Prototype 15.
Przyszliśmy tu zwiedzić tutaj jakieś laboratorium. Nie wiem, w jakim miejscu jestem. Czemu tu jest ziut? To jest moja wiadomość po sygnale.
Jest Jarek. Wszystko jest jednak okej.
Okej.
Jednak z Jarkiem jest okej.
Dobra.
Dobra. Co to? To jakieś kraty.
Kraty. Czy to można otworzyć? Tutaj można jeszcze otworzyć.
Wow.
Halo? Czemu tutaj jest ciemno? To jest jakaś wielka maszyneria w ogóle, jakieś zwoje, reaktory.
Nie.
Komputerownia jakaś.
Komputerownia, no.
Nie można tych drzwi otworzyć.
Tutaj też nie możemy. Dobra, trzeba się cofnąć.
Tych drugie?
Nie, tamte też są zamknięte.
Ciekawe.
No.
Gdzie my do cholery jesteśmy?
Dzień dobry. Czy mogę otworzyć? Nie, nie mogę tych drzwi otworzyć.
Gdzieś.
O te, ale te już mogę.
O! No to chodźmy. Co to jest w ogóle?
Co to jest za miejsce? Ups.
Wow! Au, au, au!
Co tam jest? Kto to jest?
Jakiś łysol mnie zastrzelił. Au!
The company Rod Brains asks for more adrenaline substances to transform renewable energy. What?
You defraud us. You betrayed us.
Ale
But you had to trust in us. For your safety.
for our safety, for your safety, for your family?
Co?
O co chodzi? Ja nic nie widzę, ja widzę twoją głowę.
O? Nie wiem. Ja tak samo widzę tylko twoją głowę.
O, dobra, udało się.
Au!
Widzimy trochę coś więcej. Real ending.
Real end.
Aha, czy już przeszliśmy? To cała, cała mapa.
Nie, no niemożliwe, że to już wszystko.
Niemożliwe. One ending? Gallery room. Finish the two endings. A może drugim endingiem jest to, że nie idziemy do piwnicy? Nie, bo tam były te dwie ścieżki, wiesz, o które mi chodzi?
No.
Wtedy co mówiłeś, że tak.
Jedna w górę, jedna w dół. Tak.
Dobra, co to jest? One ending. Dobra, no to teraz chyba drugi, co? Tylko poczekaj, bo ja mam ten klucz. Ja nie wiem, co z tym kluczem mam zrobić.
Gallery room.
Musimy zrobić dwa endingi, żeby wejść do gallery room.
Finish the ending.
No to let's go, nie?
No dobra.
Czekaj.
Yo!
Widzimy coś troszeczkę? O, dobra. Ej, to jest ten moment? Tak, bo tutaj powinniśmy iść na wprost, a teraz idziemy do góry. Czemu tutaj jest zabunkrowane?
Tylko że już tam jest.
W sensie zamurowane. A nie, dobra, żartowałem.
Nie przejmujmy się tym.
Uuu. Daj mi wejść.
O, o!
Halo?
Nie wiem, czy chcę tam wchodzić.
A! Boję się. O, ciebie zamknęło. Chodź, Maciek, tepnij się.
Ja tu byłem.
Ups.
Co jest grane z tym gościem?
I ja cię kręcę. Oj!
O! On zniknął.
Co to było? Coś.
On zniknął.
Akurat w tym momencie nie patrzyłem. Nie słyszałem, jak tego przebiegł. Co tutaj jest?
Co jest?
Pieces. Organ, eyes, kids, head, body, arms, legs. What?
Można otworzyć skrzynię? Nie.
Chory pojeb.
A ta skrzynia?
Chyba musimy tutaj wejść, Maciek.
Nie.
W te drzwi.
Cholera, nie ma wyjścia.
Boże, ja się boję tutaj iść. Halo? Czemu to są dwie ścieżki? Tu jest drabina? Co tam jest? Wyjście na górę.
Wyjście! Że wyjść z naszego blokowiska.
What? Why? Where is my son?
Gdzie mój syn?
Where is my son?
Gdzie jest Konrad?
Gdzie jest mój syn? Gdzie jest Kądziu? I czemu tutaj jest więcej obrazków dzieci? I czemu one mają niektóre skreślone buźki tutaj?
No. Jakaś skrzynia.
Chyba idzie się domyślić. <gasps> On tu przebiegł!
Co to było?
Maciek! Jarka popierdoliło trochę.
Spadamy stąd. Spadamy stąd. To jest jakaś skrzynia. O. Book.
Książka?
Book. Book.
Dobra, książka. Czytamy.
Książka.
Why are you here? Why you know... Co? Why you know will die? Who are these demons? Where you go? You are lost.
Co?
Nie mam pojęcia.
Nie można otworzyć drzwi. No to chyba musimy wrócić.
Czy my musimy się cofnąć?
No to... O!
Jest przejście, którego wcześniej nie było chyba. Nie.
Da.
Tak.
Tego tu nie było. Tam jest jakieś zejście w dół.
O co chodzi? Na górze jest ciemno, na dole jest jasno. Skaczę.
Wow.
Ups. Czy to jest niebo?
Gdzie ty idziesz?
To nie wygląda wcale jak niebo.
Nie mam pojęcia, gdzie my... Jakie niebo? Jesteśmy chyba dalej w piekle.
O! Where is he? Murderer. Killer of our children. O!
Boże.
Czekaj, kliknę. Czemu jesteśmy teraz dzieckiem? Okej. Maciek. <laughs>
Co to jest? Co to jest?
Kim jest ten ziół? To jest ten szatan z początku tego gry.
To jest to?
Boże, jakie to jest głośne. Jumpscare!
Nie no, co to? Wow.
Wow! <laughs> Mocne, stary.
Boże. Co teraz?
Bad ending.
Zły ending.
A tamten był good ending, czy co to było?
Nie. Chyba tamten był good end. Nie wiem.
Albo dwa bad endingi? Już nawet nie pamiętam, bo nie zerknąłem na to. Wow. Priest Michael Fitzgerald. Okej. Co to jest? Priest Entity Error.
Boże.
Satan. No rzeczywiście, no to tak wydedukowaliśmy to wszystko, nie?
Surprise.
Surprise. Niespodzianka.
Surprise. Surprise, surprise.
Monster Kid. Incomplete. Aha. Co to jest? Doktor Gelabert Kolwenik.
Jakiś rusek.
Czy ja mogę tutaj wejść w niektóre?
Mamy easter egga.
Jest easter egg?
Tak, jest tu w tej skrzyni.
Do you have the key?
Mamy to.
<gasps> Czekaj, co to jest? Motivational. Wait a moment, please. Wait a moment, please. Motivational music. Dawaj, klikamy. Ups.
Co się stało?
Aha! <laughs>
Boże.
Zobacz, tato man sobie, <laughs> tato man sobie tańczy.
A to tato man.
Dobra.
Dobra, super.
Niech to przestanie grać, bo ja tutaj chcę to. O, congratulations! Chest, o tutaj. Secret link. Dostaliśmy Secret Horror Maps Test. A.
O.
Mamy jakieś sekretne linki. Dobra, nawet tego nie będę tutaj jakoś tam. Skopiuję sobie to, nie? Dobra, no to chyba koniec.
Tu jest jeszcze jakiś guzik. Wow.
Żeby zwiedzić mapę. Dzięki za oglądanie tej mapki. Z Maćkiem naprawdę mieliśmy kupę fanu grając tę grę. Troszeczkę się wystraszyłem, szczerze mówiąc. I mam nadzieję, że wy też mieliście jakiś taki moment, gdzie podskoczyliście chociaż raz ze strachu. Maciek chyba się wcale nie bał. Jak ty sądzisz?
Ja się niczego nie boję.
<laughs> Ty się niczego nie boisz. Ale jeżeli wy się chociaż trochę wystraszyliście, zostawcie łapkę w górę, subka, zostawcie komentarz, bo naprawdę motywuje to do działania. I dajcie znaka, jak się wam podobało i czy chcecie więcej. A my się żegnamy. Na razie, pa pa!
Cześć, do zobaczenia.